Witajcie kochani, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym poradni Ajwen. A dzisiaj zajmiemy się tematem pracy zmianowej w kontekście choroby Hashimoto. Ale również, żeby nie było, że chodzi tylko nam tutaj o Hashimotki, ten temat dotyczy również osób, które cierpią na insulinooporność, a więcej na temat insulinooporności znajdziecie tutaj na tej playliście, ale dotyczy również osób, które cierpią na inne choroby autoimmunizacyjne, czy to reumatoidalne zapalenie stawów, łysienie plackowate i tak dalej, i tak dalej. Także temat pracy zmianowej dotyczy wielu osób i bardzo często zadajecie mi pytania na, to, na, na, na temat właśnie tego um, i mówicie, no to, no to jak już ktoś pracuje na pracę zmianową, no to już jest na straconej pozycji. No niestety, kochani, będę z Wami szczera, tak jest na straconej pozycji. Dlatego, że jest takie zjawisko, jet lag się nazywa, e, przepraszam, jeżeli przekręciłam nazwę, po angielsku chodzi o to, że my nie potrafimy się dostosowywać do zmian stref e, czasowych. I to jest bardzo, bardzo duży problem dla osób, które podróżują, dla sportowców, dla biznesmenów, którzy zmieniają strefy czasowe, wylatują na przykład z Polski do Ameryki i muszą się dostosować do zupełnie nowego czasu. Na to potrzebujemy zwykle pewnego czasu, około tygodnia, dwóch, niektórzy nawet cały miesiąc się przystosowują. Przecież kiedy zmieniamy czas z zimowego na letni, z letniego na zimowy, ta jedna godzina przestawienia kosztuje nas często bardzo dużo pracy nad tym, żeby się znowu przestawić. To widać też po dzieciach, które nie, nie rozumieją, dlaczego nagle można spać godzinę dłużej albo dlaczego nagle trzeba wstać godzinę wcześniej, gdzie organizm dziecka jest dużo bardziej elastycznym organizmem niż nasz organizm dorosły. To wyobraź sobie, co fundujesz swojemu organizmowi, kiedy jednego dnia funkcjonujesz od godziny szóstej na przykład do godziny osiemnastej, innego dnia idziesz do pracy na godzinę szesnastą, jesteś tam do dwudziestej drugiej, a jeszcze innego dnia idziesz na godzinę osiemnastą i funkcjonujesz do rana. Nawet mi jest ciężko powiedzieć, jak sobie można zestawić posiłki, bo my wiemy, że rytm wydzielania hormonów, dobowy rytm wydzielania hormonów jest zależny od słońca. I kiedy rano słońce wstaje, mamy tak zwany efekt brzasku, czyli zaczyna nam się wydzielać większa ilość kortyzolu, w, później w konsekwencji tego zaczyna się pojawiać zapasowa glukoza, która jest zmagazynowana w wątrobie. To jest po to, jakbyśmy po prostu wstali, tak jak pierwotni ludzie, musieli sobie najpierw na zwierza zapolować, żebyśmy mieli ten czas. Dlatego też, kiedy idziemy robić analizę krwi do laboratorium i nic nie jedliśmy i robimy tę analizę troszeczkę później, to często mamy podwyższoną glukozę. Dlatego też osoby, które są na dietach niskowęglowodanowych, często mają podwyższoną glukozę. No właśnie dlatego, że mamy ten mechanizm, który pozwala uwolnić nam zapasowy cukier z wątroby i to absolutnie nie jest żaden objaw jeszcze cukrzycy, to wymaga dalszego diagnozowania. No więc jeżeli rano mamy efekt brzasku, coś takiego, co nas pobudza, coś, co nas stawia na nogi, coś, co nas wybudza. Wiem, że w Hashimoto ciężko się samemu czasami wybudzić, ale tak działa nasz naturalny zegar biologiczny.
Słońce jest jednym z najsilniejszych regulatorów naszego zegara biologicznego. Słońce, ale nie tylko słońce, no tutaj mamy jeszcze inne czynniki, takie jak uziemianie, ale przede wszystkim światło słoneczne. Okazało się, że jak zrobiono taki eksperyment, że człowieka zamknięto na miesiąc w jaskini, ponieważ on robił tam jakieś doświadczenia, to on zupełnie stracił poczucie czasu i zupełnie inaczej funkcjonował jego organizm niż wtedy, kiedy jesteśmy poddani działaniu promieni słonecznych. Dlatego też, jeżeli to słońce nam świeci w ciągu dnia, a wieczorem jest ciemno, to wieczorem naturalnie spada nam poziom kortyzolu, wytwarza się melatonina, jeden z silniejszych hormonów, który regeneruje i naprawia nasz organizm. A przecież gdzie, jak właśnie nie w Hashimoto, w którym to dochodzi do zniszczenia tkanki naszej tarczycy, potrzeba właśnie tej regeneracji, potrzeba naprawy, potrzeba spokoju, potrzeba wyciszenia. Tutaj inne badania pokazują, że osoby, które nie przesypiają ośmiu godzin, bądź też nie śpią w godzinach od dwudziestej drugiej do szóstej, częściej cierpią na depresję, która też bardzo często przecież dotyka osoby chorujące na Hashimoto, częściej cierpią na otyłość, na nadwagę, na cukrzycę typu drugiego, ale również insulinooporność. Więc widać, że to jest bardzo, bardzo mocno powiązane z dysfunkcjami całego organizmu. Więc jeżeli Ty wieczorem nie śpisz i oddziałuje na Ciebie światło, sztuczne światło niebieskie czy białe, no przecież mamy teraz genialne halogeny, które imitują światło słoneczne, to zaburzasz sobie całą gospodarkę hormonalną. Bardzo często wiąże się występowanie Hashimoto z jednoczesnym syndromem wyczerpania nadnerczy. A czy przyszło Ci kiedyś do głowy, że ten syndrom wyczerpanych nadnerczy może być związany z nadmiernym stresem, którego doświadczasz? Stresem jest to, co jest na co dzień, stresem jest również to, że organizm nie może iść spać o określonej porze, ale stresem jest również to, że jednego dnia chodzisz spać o tej porze, drugiego o tej. I kluczem do walki z chorobą autoimmunizacyjną, ale również z insulinoopornością jest przywrócenie naturalnego rytmu dobowego, czyli kładziemy się spać dwudziesta pierwsza trzydzieści, maksymalnie dwudziesta druga, wstajemy rano razem z kurami. Najlepiej by było, gdybyśmy wstawali bez budzika, to jest około godziny szóstej, szóstej trzydzieści, czy też godziny siódmej po przespaniu siedmiu, ośmiu godzin. I jeżeli ktoś pracuje na pracę zmianową, to ja powiem szczerze, ja się nie podejmuję takich osób, dlatego że musiałabym być bardzo nieszczera, gdybym powiedziała, że tak, uda nam się. Te osoby, które pracują na pracę zmianową, często oczywiście no, są zdrowe, mają szczupłą sylwetkę, ale po pewnym czasie większość z tych osób jednak zgłasza problemy typu bezsenność, typu depresja, typu huśtawki nastrojów, takie wrogie nawet nastawienie do, do otoczenia i do problemów, które nas spotykają. Właśnie to może być jeden z syndromów tak zwanych wyczerpanych nadnerczy. Bardzo często te osoby też po pewnym czasie cierpią na różnego rodzaju otyłość i to jest często też otyłość typu Cushing, czyli takie mm, Twarz typu księżyc w pełni, takie bardziej nalane ręce, gromadząca się tkanka tłuszczowa w okolicy karku i w okolicy brzucha. Bardzo często też te osoby, pomimo tego, że stosują dietę, mają problem ze schudnięciem. Tutaj też miałam przypadek takiej osoby dość otyłej, która no, zmieniła ten swój styl życia, waga zaczęła spadać, oczywiście dieta zadziałała, ale zdarzyło się tak, że pojawiły się dwie, trzy imprezy w miesiącu i niestety waga się zatrzymała. Później okazało się, że kluczowe właśnie dla przywrócenia spadku masy ciała było zrezygnowanie z tych imprez i kładzenie się regularnie spać. Pamiętaj, że jeżeli przez lata niszczysz swój organizm, to nie wystarczy miesięczna zmiana i już jak czarodziejską różdżką wszystko się po prostu w Twoim życiu zmieni. I bądź pewien czy pewna, bo Hashimoto jednak częściej kobiet dotyczy, że jeżeli uda Ci się tak funkcjonować przez dwa trzy miesiące i nawet waga zacznie spadać, to jednorazowe wyjście z tego stanu, jednorazowa impreza, jednorazowa nieprzespana noc, e, siedzenie do późna, przeglądanie Facebooka, YouTube'a, telewizji może spowodować, że waga się zatrzyma, że dolegliwości wrócą, że po takim jednorazowym incydencie będziesz cierpieć nawet i miesiąc, e, pogorszenie stanu zdrowia, nastroju, dlatego że no ten organizm jest bardziej podatny. No wiadomo już, że jeżeli ktoś chociaż raz cierpiał na insulinoporność, to ona pozostanie z Tobą i nawet jeżeli objawy miną, to ona z Tobą będzie. I podobnie z Hashimoto, choroba wchodzi w remisję i jak taki partyzant czeka w ukryciu, żeby znowu zaatakować. Wiem, że to jest przykre i to jakby odbiera nadzieję, natomiast powinno Ci dać to kopa takiego, żeby zmienić swoje życie i pójść w stronę słońca, pójść w tą dobrą stronę, zacząć się wysypiać, zacząć stawiać e, siebie na pierwszym miejscu, bo przecież to Ty jesteś tą najważniejszą osobą. Ty jesteś tą osobą, e, która jeżeli nie będzie zdrowa, to nie będzie w stanie ani być szczęśliwa, ani zapewnić tego szczęścia najbliższym osobom. Więc bycie trochę takim egoistą na początku daje szansę na szczęście wszystkich dookoła, włącznie z Tobą. Więc zadbaj o siebie, ukochaj siebie, e, zmień pracę, jeżeli wiesz, że ta praca Cię marnuje, frustruje i niszczy. Przecież jest tyle możliwości, trzeba tylko po prostu uwierzyć w siebie. Wiem, że łatwo się mówi, sama przez to przeszłam, sama zmieniałam swoje życie mając ponad trzydzieści lat, a więc wiem, kochani, co mówię. A z tej strony jeszcze na koniec chciałam Was prosić o to, żebyście mi pozostawili łapeczkę, komentarz, no i zaglądajcie do mojej również playlisty vlogowej, gdzie znajdziecie mnóstwo takich życiowych porad. No i mam nadzieję, że zechcecie się ze mną spotkać osobiście na jednym z moich wykładów, który prowadzę na temat tego, jak poprawić pracę tarczycy. Pojawią Wam się tutaj informacje z terminami, z zagadnieniami. Na pewno będzie super, bo wtedy będziemy mogli jeszcze osobiście porozmawiać i zadacie mi pytania, które Was nurtują. Do zobaczenia w następnym odcinku.